Na odludnych podlaskich polach on marzy o miłości, która przetrwa wszystko. Ona przylatuje z wielkiego miasta, by odnaleźć coś więcej niż przygodę. Czy spotkanie dwojga tak różnych światów może zakończyć się czymś prawdziwym? Program telewizyjny emitowany na antenie Telewizji Polskiej pod tytułem Rolnik szuka żony od lat gromadzi przed ekranami wierną rzeszę widzów, która z zapartym tchem śledzi losy uczestników próbujących odnaleźć prawdziwe uczucie w otoczeniu malowniczych, wiejskich pejzaży. Formuła show od początku opiera się na prostym, ale niezwykle emocjonującym założeniu. Rolnicy i rolniczki z różnych zakątków Polski, często prowadzący samotne, ale pracowite życie na wsi, otrzymują szansę na spotkanie osoby, z którą mogliby dzielić zarówno codzienność, jak i głęboką więź uczuciową. We wrześniu 2025 roku wystartowała już 12. edycja programu, która szybko zyskała ogromne zainteresowanie widzów, zarówno tych wiernych od lat, jak i nowych, którzy dopiero zaczęli swoją przygodę z tym emocjonującym formatem. W tegorocznej odsłonie udział biorą m.in. Barbara, Arkadiusz, Gabriel, Roland oraz Krzysztof. Każdy z nich posiada własne, unikalne gospodarstwo rolne i marzy o tym, by odnaleźć drugą połówkę, z którą mógłby stworzyć stabilny związek, a może nawet rodzinę. Szczególną uwagę widzów przyciąga Krzysztof, rolnik z Podlasia, którego szczerość i ciepłe usposobienie sprawiły, że stał się jednym z bardziej lubianych uczestników obecnej edycji. Posiada on średniej wielkości gospodarstwo, położone w otoczeniu lasów, pól i łąk, które od pokoleń należy do jego rodziny. Choć jego życie toczy się w rytmie natury i obowiązków rolniczych, Krzysztof nie ukrywa, że doskwiera mu samotność i brak osoby, z którą mógłby dzielić zarówno poranne wstawanie, jak i wieczorne rozmowy przy herbacie. Gdy nadszedł moment, w którym uczestnicy zapoznają się z listami nadesłanymi przez kandydatki i kandydatów zainteresowanych bliższym poznaniem, Krzysztof poświęcił wiele czasu, by dokładnie przeczytać każdą wiadomość, zastanawiając się, które z kobiet mogą podzielać jego wartości i styl życia. Wśród dziesiątek listów jeden przykuł jego uwagę w sposób szczególny. Była to wiadomość od Agnieszki, kobiety mieszkającej na co dzień w Londynie, która w swoim liście nie tylko wykazała szczere zainteresowanie osobą Krzysztofa, ale też opisała swoją gotowość do diametralnej zmiany stylu życia, jeśli tylko między nimi zaiskrzy. To właśnie ta otwartość, odwaga i ciepło bijące z jej słów sprawiły, że Agnieszka natychmiast stała się faworytką rolnika, jeszcze zanim miał okazję ją poznać osobiście.
Chociaż dzieliło ich ponad 1500 kilometrów, Agnieszka bez wahania podjęła decyzję o przyjeździe do Polski, by osobiście spotkać się z Krzysztofem. Jej lot z Londynu, choć długi i męczący, był wyrazem determinacji i prawdziwego zaangażowania. Po przylocie, gdy w końcu doszło do ich pierwszego spotkania, emocje były widoczne gołym okiem. Krzysztof z trudem ukrywał podekscytowanie, a jego twarz promieniała, gdy ujrzał Agnieszkę po raz pierwszy. Ich rozmowa, choć krótka, przebiegła w niezwykle naturalny sposób, jakby znali się od lat. Oboje odkryli, że wstają o podobnej porze, że preferują ten sam rodzaj kawy, czarną, mocną, bez mleka i cukru, co dla Krzysztofa było zaskakującym, ale miłym znakiem, że mogą być do siebie bardziej dopasowani, niż przypuszczał. W trakcie ich pierwszej rozmowy Agnieszka z widoczną powagą zapytała Krzysztofa, czy całą tę sytuację traktuje na serio. Jego odpowiedź była natychmiastowa i pełna emocji. Zaznaczył, że to on zrobił pierwszy krok, decydując się na udział w programie, że ona wykonała drugi, pisząc list, a teraz to on ponownie przejął inicjatywę, zapraszając ją na spotkanie. Tym samym wyraził nadzieję, że ten ciąg wzajemnych gestów może przerodzić się w coś trwałego. W jego oczach widać było zarówno ekscytację, jak i szczerą wiarę w to, że może być to początek pięknej relacji. Kolejny etap programu przewiduje, że wybrane kobiety zostaną zaproszone do gospodarstwa, które uczestnik prowadzi na co dzień. Dla Krzysztofa oznacza to konieczność dokonania trudnej decyzji. Spośród 6 zaproszonych na randki kobiet, tylko 5 może przejść dalej i spędzić kilka dni na wsi, poznając bliżej nie tylko rolnika, ale też realia jego codziennego życia, obowiązki oraz otoczenie. Choć różnice między kandydatkami mogą wydawać się subtelne, dla Krzysztofa każdy szczegół ma znaczenie: sposób rozmowy, podejście do życia, gesty, reakcje na proste sytuacje. Widzowie z niecierpliwością czekają na kolejny odcinek, który może przynieść przełom w historii Krzysztofa i Agnieszki. Czy kobieta z wielkiego miasta, która zdecydowała się na odważny krok i przyjechała do Polski, by poznać rolnika z Podlasia, zdobędzie jego serce? Czy ich wspólne poranki i podobne gusta okażą się wystarczającym fundamentem pod trwały związek? O tym przekonamy się już wkrótce, kiedy program pokaże, które z kobiet zostały zaproszone do gospodarstwa i jak potoczy się ta emocjonująca przygoda, której celem jest nie tylko odnalezienie miłości, ale też zbudowanie życia opartego na zaufaniu, szacunku i wspólnych wartościach. To